Masz lat dwadzieścia trzy, tak? Jesteś wolną dziewczyną, tak? Więc jakiego byś chciała mieć Polaka czy Amerykana?
To zależy na jaką okazję.
Wszyscy wiemy, że Polki są piękne, w ogóle kobiety są piękne. Tylko nie wszystkie potrafią to wydobyć z siebie. A konkursy te są po to może, żeby dziewczyny lepiej się poczuły, żeby zauważyły to piękno w sobie, żeby potrafiły to wydobyć z siebie, bo jesteśmy naprawdę piękne. Wszystkie jesteśmy piękne. A co daje Polakom? Satysfakcję, na pewno. Szczególnie jeśli dobrze idzie nam w dalszych konkursach piękności. Um, a dla dziewczyn na pewno wielką radość, szczególnie jeśli się wygra. Jeśli nie, radość z tego, że wzięło się udział w takiej imprezie.
Biorę udział w wyborach Miss Polonia, ponieważ myślę, że jest to bardzo duża szansa dla młodej dziewczyny, żeby i chciałabym pokazać, że Polki naprawdę potrafią być piękne i mądre.
W ogóle myślę, że y, są trzy rzeczy w życiu. Jest zdrowie, miłość i, fortu- i po prostu szczęście. I jak jedno jest, to drugiego nie ma. Y, na przykład jak jest miłość, to człowiek y, prosi o pieniądze. Jak się dostaje pieniądze, to się psuje w miłości. Tak myślę.
Ameryka jest krajem, w którym ludzie naprawdę mają inne zdanie. Myślą, że tu jest tak wspaniale i pięknie. W Ameryce przede wszystkim liczą się pieniądze. Polska jest bardziej rodzinnym krajem, gdzie są bardziej... Ważniejsze rzeczy jest rodzina niż pieniądze, moim zdaniem, w Polsce.
Oczekuję dobrej zabawy. I myślę, że najlepsze jest to, żeby większość dziewczyn y, oczekiwała tego samego, żeby właśnie chciały się dobrze bawić, bo mm, w momencie, kiedy chcą wygrać, staje, powstaje coś takiego, co się nazywa rywalizacja i, i niezdrowe współzawodnictwo, a tutaj tego nie ma, także myślę, że większość dziewczyn przyjechała właśnie, żeby się pobawić.
Uśmiech, nie patrzy w podłogę! A, to ma być widowisko! To nie pogrzeb!
Floryda jest piękna. Wszyscy Polacy powinni mieszkać i opanować całą Florydę.